Hej ludzie, tutaj Black, to jest... Nawet nie wiem, jak nazwać tę serię. Niech będzie Feerko Games. Jesteśmy na serwerze właśnie Feerko. Tak. Dobry serwer. Jakby co macie ID w opisie i tak dalej. ID, Boże, IP, o tak, IP. I gramy sobie dzisiaj w Speed Buildersy. O Jesus, o wkopany normalnie. To mam przesrane. Dobra. Okej. Tak, tak. Jeśli dobrze liczę, tak. Chyba tak. Dobra, teraz nad tym będzie to. Okej. No, oczywiście w Speed Buildersy tutaj jest ogólnie wiele fajnych minigierek, których na innych serwerach nie ma, no. No po prostu no nie ma, no. Co zrobisz, no panie, no nic nie zrobisz, no. No nie ma, no. No nie ma na innych. O i właśnie zrobiliśmy perfekta na 100%. Jej! Pewnie Speed Buildersy już znacie z innych różnych kanałów nagrywających Minecraft. Ogólnie mam taki zamysł, żeby randomowe gierki sobie odpalać raz na jakiś czas. Na przykład dziś mamy Speed Buildersy, jutro może być Evolution, pojutrze może być na przykład, no nie wiem, no... Co może być pojutrze? Nie mam pojęcia, co może być pojutrze. Może być na przykład coś śmiechowego. Nie wiem teraz, czy to było żółte. To było chyba żółte. I jak nie, to spierdzieliłem i to tak ostro. I chyba dobrze buduję. Pyk, pyk, pyk. Chyba dobrze. Może być Evolution, może być Crazy Walls, może być... Co tu jeszcze jest ciekawego, fajnego? Build Bust. Tak, jest Build Battle, tylko jest Build Battle chyba w troszeczkę innej formie niż my znamy. Ale z drugiej strony nie wiem, jeszcze nie testowałem tutaj Build Battle. A nuż będzie ciekawe. Dobrze? Dobrze! Nie popełniłem błędu. Perfekto. I tamten odpada. W tym momencie tamten właśnie odpada. O, tamten. A, pięknie. Hehe, będzie starcie bogów teraz. Co to jest? To jest duży slime? Rodzinka slime'ów, seriously? O, fuck, może być ciężko. Tu gdzieś był. I tu gdzieś był. Okej, damy radę. Jakby co, serwer jest non-premium. Co jest niesamowite i właśnie propsuję, że jest non-premium, jest naprawdę epic. O i zakończyłem. Jej, udało mi się! Czy mu się uda? Dobrze zrobił rodzinkę slime'ów? O, dobrze zrobił! Shit!
Dobrze, gratuluję w takim razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj mam... O nie! Nie ogarnę! No! Dobra, popatrzmy, jak to jest zrobione. Tutaj teges, tutaj teges. Dobra, pyk, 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 pyk. Tutaj jakieś takie pyk, pyk było. Na razie zróbmy podstawę. O, tak właśnie. Tutaj było wszędzie po jeden. Potrzebuję jakiegoś podsadzenia się na przykład tym. To może być ciężko. Hops. Okej, pykło. Teraz tak. Tutaj były kolejne poziomy, tak? Tutaj chyba były. Tak, tutaj były. No to tak, zrobimy to tutaj. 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 I tutaj. O, fuck, nie zdążyłem. Jakim cudem tyś to tak dobrze zrobił? Masakra. Panie. Panie. Ja nie ogarnąłem. Dobrze, jak już to jest pierwszy odcinek, to może... Nie wiem, no wejdźmy jeszcze na jakąś inną grę. Nie na same Speed Buildersy. Chcę wam jeszcze zademonstrować całą resztę. Czyli Live. Live. Tak się pisze Live, okej, spoko. Musiałem się zastanowić. I mam tutaj oto takie gry jak Survival Games, Skywarsy, mamy również Crazy Warsy, mamy Evolution, mamy Block Party, które też jest bardzo ciekawe, Build Battle i mamy jeszcze dwie małe fajne gierki, czyli Speed Builders oraz Turf Wars, czyli po prostu wojna nauki. Takie no, nawet fajne. Będziemy sobie teraz tutaj pykać. O, będzie dobrze. Ja wierzę, że będzie dobrze. Co tu się dzieje? Aha, jeszcze nie zaczęliśmy, spoko. I pewnie większość z was już zna Evolution. Evolution to bardzo fajna gra. Taka o właśnie, taka o. Bang! Chodź tu. O, jest. Ewoluujemy sobie, czyli trzeba przykucnąć. Zaczekać, akurat w Evolution mi się udaje, więc... Jej, mamy Evolution! Jej, jesteśmy Blazem, tak jak sześć innych osób. <laughs> Nie poszło mi za dobrze, no ale no trudno. Coś mnie chce bić tak właściwie? Coś tam mnie biło? Coś mnie biło. Coś mnie biło. Nie wiem, coś mnie biło, ale coś mnie biło. Tak ogólnie teraz mamy takiego bardzo fajnego fireguna. Można teraz się tutaj pobawić troszeczkę z przeciwnikami. O właśnie, tego pana trzeba by było ubić, bo on ubijacz i tak dalej.
Czemu we mnie? Ratuję ci dupę, gnoju! No chyba jesteś nienormalny. No chyba coś cię boli. Nie, to nie. Chciałem ci uratować dupę. Gardzisz moim ratowaniem dupy? To masz, cierp. Teraz Evolution na kolejny poziom. Jesus, już jest ktoś na trzecim poziomie. Masakra. Jestem dalej na drugim. Znaczy dopiero teraz jestem na drugim. Shit. O, a pajączki mają speeda, <laughs> haha. Giń. Giń, skurczybyku! Jakim cudem? Na odległość? Na takiej odległości nie mógł mnie w ogóle uderzyć. Piczko na haksach. I tyle. Bicie na 5 kratek nie jest miłe. I nigdy nie było. No chodź tu. Dziękuję! O, jak ja cię, gościu, lubię, naprawdę. Jesteś zarąbistym partnerem do gry. Nie! Won! Won, frajerze! Masz pajęczynę. Skurczybyku. Ja pierdzielę, no. Aaaa, zagrowali się, kurna, na mnie. Jakby nie mogli kogoś innego bić, no. Pałkęsy zasrane. Giń, grubasie. No i ubił mnie, no co za pałąk! W dupę kopany. Nie jestem wcale zdenerwowany, ja po prostu mam takie, kurna, czasami odchyły od normy. Dzisiaj jest zły dzień. Dzisiaj dużo, dużo wrażeń, za dużo. Dużo za dużo. O, dużo za dużo. No i co mnie bijesz, pałąku? Ten drugi cię bije. Idź w imię logiki. Idź ty. Kaszerbie zasrany. Aha, przy okazji możesz się poruszać przez pajęczyny, prawda? Bez problemu. Nie, nie, nie ma ewolucji. Nie ma. Zły pałąk. Znaczy pająk. Nie, nie mówię, że pałąk. Nie, wcale. O, jest! No sraj się, dziadu! Kij ci w żyć. Oficjalnie kij ci... No i... Tego to kurna rodzice nie kochają. Jeszcze tak durnego nikogo nie widziałem. YOLO MLG Pro!
Super epic, mega debil. <laughs> No sorry. Ale nie rozumiem poziomu takich ników. No what the fuck. Hehe, mam cię, mam cię. Ty głupi pałąku, ty. Co jest? Co? Taki mądry, taki mądry. A chcesz pajęczyny? A chcesz... Kurczak cię ubił! Nie ma mowy! No chyba cię coś pobolewa. Ty pałąku, ty. Chodź tu, w tej chwili. Bić kurczaka! Nie mnie! Tępe pały. Kurczaka się bije. Nie ma! Nie ma! Nie ma! Gdzie? Gdzie latasz, żulu? Gdzie latasz, żulu? O, mam cię! Mam cię, kij ci w kurak! Jest! Evolution! Mamy slajma teraz. O kurde, ktoś wygrał. Smutłem na raka, ktoś wygrał. Ktoś był lepszy ode mnie. Graf? Ten graf, o którym myślę? No, możliwe. Tak czy siak, Evolution to dobra gierka, ale nie. Sprawdźmy, może jeszcze coś zdążymy ogarnąć, na przykład L, E, A, W. Yep. I zobaczmy, gdzie jeszcze ktoś jest. No tu nikogo nie ma, tu są Skywarsy, Skywarsów to ja nie lubię. No tak ogólnie, no to dupa zbita, no. Się porozkładali tak jak nie powinni. Skywarsy są, Crazy Warsy. No Block Party bym mógł na przykład, ale nie. Zagrajmy jeszcze sobie raz na speedzie. Zobaczymy, co to będzie. Jestem 1 na 8. No okej, już są 3 osoby na 8. Jest dobrze, mam już czwarty level. Jej. I coś mnie zbagowało. Zassało mi nogę. Dobra, dalej. Jeszcze raz sobie zagramy na Speed Buildersach i zobaczymy, co to będzie. I Feerko Game to jest chyba Games to jest chyba odpowiednia nazwa dla tej serii. Powiedzcie, co o niej myślicie. Czy może macie jakiś lepszy pomysł na tą serię, która naprawdę jest zarąbista. Bo ten serwer, no, o, epic, super. Jakby tu jeszcze było troszeczkę więcej ludzi i to bym naprawdę był w niebie. Ale co tam, trzeba sobie jakoś radzić. No trudno.
O właśnie, zbiera się monety, póki co nie ma w ogóle kupowania niczego za monety, bo póki co jeszcze nawet nie ma klas dobudowanych, tak? Nie, to wszystko jest w trakcie pracy. Ten serwer już jest epicki, a jeszcze będzie lepszy, więc no... Ponoć mają być jakieś misje jeszcze. I mamy tak, fiolet, szarość, róż i taki fiolet, fiolet. Niebieski fiolet. Mhm. Okej. To jest po kolei, prawda? No, to jest po kolei. Dobra. To już będzie easy. Będzie easy. Hops. Pink, pink. Piu. Damn. Mówcie mi Bogu! Bo jestem Bogiem! Kto odpadnie? Który chętny? Ty wyglądasz na chętnego do odpad. Nie. Ty po prostu wyglądasz, jakbyś już odpadł. Już odpadłeś? Chyba tak. No tak, no. No, no bywa. To w ogóle nie ten kolor na dole! Co to było? O, tutaj mamy... O, to trzeba dobrze zapamiętać. To jest na samym środku pewnie. Tak, to jest na samym środku. Dobra. Lodówka, ten, okej. Najpierw to. Mhm. To i to. I tam, o, tam jeszcze jakieś okno było. Fuck! Może nie być aż tak dobrze, jakbym chciał. No ale co tam? Damy radę. Damy radę! Myślę, że to było tak. I że tu jeszcze było tak. I to będzie dobrze. O! Dobrze! Trefłem! I tak, tu na pewno była lodówka. Tu była skrzynka, tu była skrzynka. Tu coś czuję, że było okno. I teraz tak, piecyk. Nie, na odwrót. Piecyk? Crafting? Jest! A, perfekt! Yeah! Mówcie mi Bogu! No, ten też dobrze zrobił ładnie. Tylko no, tego z okienka nie było i tak dalej. O, rakieta! O, w dupę, rakieta. 4. No dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Nie tu. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej. I uzupełniamy. Uzupełniamy wszystko, czyli pyk, pyk, pyk. Szybko, szybko, szybko. Drugi poziom, trzeci poziom. Na trzecim poziomie myślę, że były okienka. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo tego nie zapamiętałem. Czwarty poziom. Tak. I teraz tak. Jej, ha! Mistrzu!
Mówcie mi, mistrzu! Yeah. Epic. Wygrałem, wygrałem, a ty nie wygrałeś i ty też nie wygrałeś, i ty też nie wygrałeś, bo tylko ja wygrałem. Ua! Przepraszam. Przepraszam, mam raka. Jej, kotecek! Taki fajny kotecek. Dobra, piramidka i oczka na takim schemacie ze trzema w środku. Okej. Nie tu. Tu. Mhm. Coś mi nie pasuje. Aha. Pyk, pyk, pyk. I teraz tak, tu jest oczko. Tu jeszcze nie ma buźki, więc nie będzie oczka. Tu jest oczko. Tu jest oczko, tu jest ten. Tu ma być, myślę, że teges. I myślę, że tutaj też będzie teges. I tutaj jakieś też teges, takie teges, teges, mniej więcej teges, teges. I, a, nie zdążyłem, dobra. Ma przycisk na czole. No bywa. No, temu... No tak, mój też nie pyk. Ale dobra. Tutaj mamy górkę i to górka musi być taka, taka, ten. Taka, taka to. Mhm. Mhm. Dobra. Dawaj, dawaj mi tu grzybnię. Nie to. Tu. Teraz tu mi tutaj grzybnię dawaj. O, dawaj mi swoją grzybnię. Dawaj mi swoją grzybnię. Grzybnię mi swoją daj. Okej. Tak, tak. Tak, tak i tak. I teraz myślę, że tutaj też tak, jakoś tak mniej więcej było. O, teges. Trochę teges. I myślę, że jeszcze trochę teges i teges i teges. O, dobra. Mniej więcej. A ten był tu, ten był tu? Ten był tu, ten był tu! Nie! Dobrze zrobiłem! Znaczy źle zrobiłem, ale dobrze zrobiłem. Jej! Wygrana! O, Jesus! Jak tu jest fajnie, jak tu jest zarąbiście. Jakby co, pamiętajcie, IP w opisie, wszystko w opisie, ogólnie to w opisie i polecam bardzo serdecznie ten serwer, ale myślę, że to będzie na tyle na dzisiaj. Zrobimy sobie L, E, A, W, E, pyk. Żeby nie było, www.feerko.pl, tak, bardzo dobry serwer, polecam, przynajmniej na razie polecam. Jak się tak zapoznałem, o co kaman i tak dalej. Tutaj mamy mój profil oczywiście, przepiękny, przecudowny, różnego typu misje za niedługo będą, to też będzie fajne. Myślę, że ogarną. I różnego typu dodatki, które drobią ze skrzynek. Skrzynki actually tylko i wyłącznie za hajs, ale myślę, że w przyszłości za te monetki, które zbieramy, będzie można właśnie kupować skrzynki i tak dalej, więc no, będę szczęśliwym człowiekiem. Jaka fajna pszczółka. Dobra, koniec. Ja już wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnego odcinka, no i bye!